Hej, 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 wracamy z nową przygodą, a raczej z rozbiciem się na obcej planecie, bez broni, bez niczego, bez informacji. Co my tu mamy? Mamy samouczek przeładowania, samouczek strzelania, no i to by było na tyle. Mieliśmy załogę, nie mamy już załogi. Jesteśmy w dupie. Nasza postać na szczęście umie robić fikołki, więc będziemy jak
What's happening?
w Elder Scrollsach. Okej.
Who was that?
Dobra, zaczynamy z przytupem od razu.
Where am I?
Tu mamy jakąś wodę. Ja nie chcę biegnąć. No dobra. Biegnijmy w takim razie do góry. Tu coś mamy? Jakąś broń, coś ten.
Wait!
Kim ty jesteś? Kto wymyślił, że wspinanie jest na B? Już widzę, ile razy będę się mylić w tej grze. Będę klikać B. Bo wiadomo, gram na kontrolerze, bo jest mi tak wygodniej niż na klawiaturze. Plus jest ciszej. Bo stukanie w klawiaturę mnie też denerwuje, jak odsłuchuję te nagrania później. Dobra. Gdzie ta zjawa poszła? Dobra, tu nie mogę wejść. Mamy kostko laser w oddali. Co będzie teraz?
How is this possible? What planet is this? Did the Metahedron bring us here?
Gdzie my jesteśmy? Tam mamy tą kostkę, która nas chyba wciągnęła. No, wygląda fancy. Tam widzę jakiś obelisk. Tam to wygląda, jakby już miał być jakiś battle boss na wstępie taki nas zaatakować. Bardzo możliwe, nie? Ale... Co, tu jest jakieś rozgałęzienie dróg. Idę w prawo. Tu, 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 tu. A i tu jednak nic nie ma. Dobra, to idźmy w takim razie tu w dół. Lewo, prawo. Myślę, że w prawo mamy iść, ale zobaczę, czy tu z lewej nic nie ma. Zawsze trzeba znaleźć wszystkie krawędzie mapy. No chyba też tu nic nie ma. A czy są jakieś znajdźki w sumie? Mam nadzieję, że nie. Nie lubię znajdziek. Jest tu czy tu? Chodźmy tu. O, jest zjawa. No to idziemy. Dobra, idę, idę. Idę, idę, ziomuś.
Fajnie, że ta postać w sumie głową podąża za tym elementem, gdzie się patrzymy. Dobra. Myślę, że ten obelisk nam jakąś prawdę powie.
Some sort of alien structure.
Mhm. I co to? Mam tego dotknąć? Uuu.
What is going on?
Gdzie mam uciekać? A tam. Dobra. O, mogę w końcu Uuu. Czy to jest bossu? Co to jest? On się zbliża.
Where am I? What was that creature?
No to zaczynamy rozdział pierwszy. Strach pomaga przetrwać.
A scar emergency signal. It must be someone from the team.
I gdzie ja jestem? Co się wydarzyło w ogóle?
I have to get to them.
Jak ja tu nagle się znalazłem? Co to za interakcja? Przywraca zdrowie i ograniczoną ilość amunicji, ale to sprawia, że wrogowie się odradzają. Usunięcie tej przeszkody nie Co? Usunięte przeszkody nie pojawiają się ponownie. A ja nie chcę, żeby się wrogowie odradzali. Ciekawe. Aktywuj. O, dobra. Ta roślinka się świeci. Nie, nie mogę jej zebrać. No dobra, no nie ma co chyba przedłużać. Idziemy. Tutaj mamy... Co tu mamy?
The debris, it's from the Hermes.
Szczątki.
It must have Turned off when the ship entered the atmosphere.
Mogę coś... Co to?
A Scar field backpack.
Plecak.
<sighs> Empty, but still useful.
Ale tam jest broń pod spodem. Oczywiście to musi być jakaś maczeta.
This electric cutter can cut through even the toughest materials.
Ale dobra, niech będzie.
I'd better take it with me.
Okej. Zobaczmy nasz ekwipunek. No dobra, mamy na razie tylko to. Spadaj. Elektryczna przecinarka. No spoko. Fajnie, cieszę się. Mogę sobie ją wyposażyć czy coś? O, mamy. Dobra. Ciach, ciach. Dobra. Okej. Pajęczarz. Możemy go przeskanować.
Log entry. A joint-legged invertebrate
Okej. Arachnidowy skoczek. No, spoko. Fajne. Fajny zwierzak. Wygląda trochę jak taki połączenie kraba z pająkiem i czymś jeszcze. Ciężko powiedzieć dokładnie, co to jest.
life form, similar to Arachnida. Fast movement, small frame. Seems to move in groups.
Dobra. No, ona coś wspominała, że się w grupach poruszają, nie? Dobra.
<sighs> They're dead.
Co, mogę też to zeskanować? Halo? Mogę? Nie? Coś? Ten? Tego? Nie? Dobra, czyli piorunek to jest nasza stamina, okej. Tu są jakieś wrota, tu jest jakaś elektryczność. Tutaj mamy jakąś roślinkę, co się prądem kopie. Zobaczmy, co to jest. Możemy to przeskanować.
Log entry. This plant doesn't have any chloroplasts, which means it can't conduct photosynthesis.
Dobra. Czekajcie. Pieska frezja. Dobra. On dużo mówi. Tutaj mamy ataki wręcz za pomocą RT. No to takie podstawy, to co wszystko się wyświetliło. Co tu mamy?
Log entry. A joint-legged invertebrate life form.
A, czyli po prostu to, co ona już mówiła. O. Czyli możemy sobie teraz z tego zbierać rzeczy. Miło. Czy mogę tu jakąś skrzynkę przeszukać albo coś takiego? Tam jest SOS, ale ja nie chcę tam jeszcze iść, bo chcę zobaczyć, co tu jest.
Mogę te wrota jakoś otworzyć?
Must be a gate of some sorts. But there's no obvious locking mechanism. Log entry.
Zobaczmy.
The gate has an internal conduction system. The 3 points on the rim seem sensitive. A targeted blast of electricity could cause a reaction.
Czyli będziemy musieli naszego spawarkę odnaleźć. Spoko. Spawarka będzie szukana. Czyli wychodzi na to, że chyba tylko raz trzeba będzie skanować każdego stwora i tym podobne. No to nie jest tak źle. Czy tutaj mogę coś? Nie. Dobra, to idziemy. Ciach, ciach. Pnącza. Dobra. To jest nasz sygnalizator SOS, tak?
Increase the current. Just a bit. We don't want to fry the coil. There. Awesome. We did it, Kate.
I remember this. Mike and I were finishing our electrical experiment just after lunch.
No, to było jak sobie robiliśmy naszą spawarkę fajną. To jest nasza spawarka. Bo odłożyliśmy ją do tego idealnie pasującego futerału, który jest niezniszczalny.
Yeah, it's still intact.
Dobra. Kto by się spodziewał, że będzie nienaruszona. Absolutnie nie. Dobra. I nawet mamy naszą amunicję. Ej, zrobiłem fikołka wstecz. A mogę sobie to jakoś tak przypisać, czy coś? Czy tak nie bardzo? Jak zrobię RT? O, dobra, czyli dopóki nie celujemy, to mamy broń wręcz. Good to know. No to teraz, jak już poszliśmy po giwerę, no to możemy wrócić do bramy. Czemu by nie? O! Oj, oj, oj. Coś takiego większego. Gdzie to jest? Oj, oj, oj. No, niefajne.
What? What the hell was that?
Toksyczność. Zadaje niewielkie obrażenia periodyczne. Dałem sporo obrażeń. Nie powiem, że nie. A, schylowałem się. Okej. Okay. Czy to się odnawia w takim razie? Dobra, odpalmy to. Cyk, cyk i hop.
Uuu.
Wow.
Dobra. To, że mi mówi, że mam robić uniki, to znaczy, że będę miał tu towarzystwo. Dobra. One są w wodzie, więc elektryczność na nie fajnie działa. Co to?
Feels like I'm moving through entrails.
Jakaś magiczna.
Log entry. I found a strange alien cube.
Uuu, sześcian.
It's emitting neural waves.
Czy mogę coś o tym sześcianie więcej się dowiedzieć? Nie. A to jest arachnidowy skorpioid.
This means it has the potential to send information directly to the brain.
Dobra. Uuu. Taka krótkofalówka. Tego to mi się nie podoba. Ty, wszystko umarło na strzał? Ciekawe.
Log entry. Large joint-legged organism. The chemicals in its abdomen can create an explosion when heated to a certain temperature.
O, jakieś włókno. Włókno węglowe stosowane w druku 3D. A, czyli to nasze do craftingów. To był jakiś arachnidowy wybuchacz. Dobra. Nasze kwiateczek. A, muszę przeładować i... O, i mogę sobie dobrać. Spoko. Fajnie. Tam coś lata. Tam coś lata. Tam coś świeci. No dobra. Trochę lewitowałem w powietrzu przez chwilę, ale to szczegół. To by się tym przejmował. Tam jest kostka. Ja chcę tą kostkę. Jak mogę dostać tą kostkę? To spiąć, co? Tutaj też jest coś dziwnego na tym, ale z tym nic nie mogę zrobić. Dobra, ale wejdźmy tu wyżej i wejdźmy kostkę. Super. Czy te kostki mogę traktować jako znajdźki? Good to know. Teraz pytanie za milion punktów, co to jest? Bo to wydaje mi się, że to nie jest przyjazne.
Another one of these pillars.
Dobra, przetestujemy. Podejść do filara, aby utworzyć punkt odrodzenia przydatny w razie śmierci. O, spoko. Przywraca zdrowie, amunicję, energię i wytrzymałość.
These They're from the Hermes.
Dobra. Wody Hermesa. Ty czym jesteś? Chcesz cię zabić? O. Leży? Jakiś stworek. Biedny. No chyba nic mi nie może dać. No cóż, trudno. O, kostka. A, czyli widzę, że tutaj te kostki są jednak tak
Some kind of flesh-like webbing.
poukrywane. Dobra, czekajcie, to ja wiem, gdzie jeszcze jedna kostka może być w takim razie. O, tutaj coś takiego było. No, to nie mogę wejść. No to jednak nie ma. Dobra, ale mamy jakieś umiejętności, tak? Oho! Już widzę te drzewko umiejętności, to już wiem, że to będzie... To już będzie ciężko. Dobra. Co my tu mamy za drzewko umiejętności? Czy mamy coś więcej? Nie. Czyli mamy tylko pierwszy poziom i naucz się trzech klasy pierwszej umiejętności. Dobra, zobaczmy w takim razie inżynier lub ksenobiologia. Ksenobiologia wzmacnia organizm Kate, zwiększa HP o 20%. No tutaj jakieś zwiększone leczonko. To wydaje się spoko. To też się wydaje spoko. To jest też nawet w miarę. Gdy w broni skończy się amunicja, powiedzieć. To jest bez sensu. To jest w miarę. A to nie wiem, co to jest w sumie, bo chyba jeszcze do gadżetów nie doszliśmy, ale stwierdzam, że wezmę to na razie. Niech jest. No i fajnie. Więc lukimy sobie jeszcze, co tu mamy. No dobra, użyję tego interakcji. No dobra. Healek. Takie tam. Tu są te nasze przewody. Dobra. One gdzieś tu idą. Tu mamy więcej tego syfu. Dobra, ale mogliśmy to zeskanować, nie?
Log entry. Strong organic tissue, but the blisters appear to be filled with diethyl ether. Most likely flammable.
Czyli pewnie jak w to strzelę, to to wybuchnie. Bo miałem wrażenie, że słyszę stwory.
No, jednak to nie wybuchnie. Jak w to strzelę. To jednak nieważne. Ale jak łatwo palne, to może... Może... O, włókno. Ale tu ciemno. Tam coś będzie na mnie czekać. Jak nic, tam będzie na mnie coś czekać. Dobra. Wchodzimy do paszczy lwa. To może nam pójść nie tak. No. Jaja.
Log entry. This is a biovessel for an indigenous creature.
Kokon skorpioida.
The shell seems highly combustible.
No dobra.
It contains an organism that is almost fully formed. I better not touch it.
Ona mówi, lepiej tego nie dotykać. Tymczasem ja, rozwalę to. A co się stanie, jak to rozwalę? Co się stanie, jak to rozwalę? Trochę ciasno. No cóż, no to było jednak tego nie rozwalać. <laughs> To toksyczne się skończy, proszę. Byłbym wdzięczny, dzięki. One są niefajne w takim razie. Dlatego nie rozwalam. Może też się zrespi losowo. No chyba jednak nie. Czegoś na suficie nie ma. Zawsze takie na suficie jakieś stwory też są w takiego typu grach. Nie ma? Nie ma. Dobra, ale tu mamy jakiegoś kwiatka. Zobaczmy, co to za kwiatek. Poplium. O! Naboje zapalające. Dobra. Czyli już wiemy, jak się tam przebić. Ale luknijmy sobie w takim razie, co tu jeszcze mamy ciekawego.
This equipment, it's from the Hermes, but we were there just an hour ago.
Tutaj jest woda. Dobra. O, nasza drukarka 3D, ja już ją widzę tutaj.
The whole place is covered with some kind of organic residue.
Dobra. O ile się zakładam, że jak pociągnę za tą dźwignię, to obudzę stado potworów? O dziwo nie. Robinson. O, obóz Robinsona zrobił nam stanowisko konstrukcyjne. Zobaczmy, mogę coś tutaj skraftingować? Chyba nie.
Commander Richard Robinson, log entry. Ever since I left the Hermes, it's been getting worse. The growth. I have to get it off.
I've salvaged some electrical components. I might be able to craft an incendiary device with the MPU. Burn the growth. The body must be cleansed.
Ever since he left the Hermes, but we were just there. He sounds different.
Chyba trochę nam kolega się
Enraged.
niestety umarł. Okej. Wygląda na to, jakby on tu spędził parę dobrych dni albo miesięcy, kiedy my tam byliśmy sobie na zewnątrz.
Maybe. Yes, I can print a custom emitter with the MPU, connect it with the thermic module, and attach it all to the welder's frame.
Dobra. Wydrukujmy sobie w takim razie. Czemu by nie? Drukarka 3D nawet w kosmosie działa bez zarzutów. O, spoko, możemy zatruwać, podpalać.
This might burn straight through that flesh-like webbing.
Jest git.
I'm taking the MPU.
Dobra, zobaczmy w takim razie, co tu mamy. Skrzydła i wystrzeliły pociski. No dobra, mogę jakoś się przełączać między tymi trybami? Tak zapytam tylko. W sumie? Czy coś? Bo tutaj mamy o tej toksyczności. Dobra, tu rośliny, tu mamy te zwierzaki nasze. Tu mamy odnośnie kokonów. Spoko, fajnie. Istota w oku burzy. To ten wielki gigant, który nas próbował zeżreć od razu na starcie. No, make sense, make sense, wszystko make sense. Więc mamy naszą przepalarkę. Więc myślę, że w tym miejscu skończymy. O, to jest szybka zmiana broni. A, czyli tu możemy sobie przełączyć między trybami. Na szczęście nasza spawarka wcześniejsza ma wielofunkcyjne zastosowania, więc wystarczy nałożyć nakładkę i możemy podpalać, razić prądem, pewnie zamrażać i tak dalej za chwilę. A bo czemu nie? Taka technologia XX, nie wiem którego wieku. <laughs> Tak więc na razie kończymy. Ja wam dziękuję za obecność, za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia już niebawem. Na razie i hejka.